Witam wszystkich kandydatów, witam panów posłów Pawła Kukiza, profesora Józefa Brynkusa. Witam wszystkie media i wszystkich zainteresowanych. Rozpoczniemy nasze krótkie spotkanie od prezentacji, której dokonają panowie Paweł Kukiz i pan profesor Brynkus, który będzie prezentował naszych kandydatów. No, pan przewodniczący przede wszystkim lidera listy, czyli jedynkę Józka. Natomiast pan, pan profesor Brynkus kolejnych kandydatów i później będzie chwila dla dziennikarzy, dla dyskusji, tak żebyśmy nie przedłużali, maksimum pół godziny. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Oddaję głos przewodniczącemu.
Od razu chciałem przedstawić naszego kandydata z listy P S L Koalicja Polska, Józef Brynkus, poseł ruchu Kukiz piętnaście, miejsce pierwsze, wadowiczanin, swój chłop, równy gość, porządny człowiek, zwolennik oczywiście gorący jednomandatowych okręgów wyborczych, referendów obligatoryjnych dla władz, powoływania prokuratora generalnego w wyborach powszechnych bezpośrednio przez obywateli, instytucji sędziów pokoju powoływanych przez, bezpośrednio przez obywateli. A co naj też bardzo ważne, zwolennik również naszego wspólnego programu, czyli przede wszystkim, gdzie młodzież jeszcze oczywiście nie ma pojęcia, o czym ja będę mówił w tej chwili, ale emerytury bez podatku. Jak dojdzie, dożyjecie do wieku wujku, wujko dziadka, to jest piękna bajka, tak, tak zwana bajka.
To jest bajka, to jest bajka, to jest bajka, nieprawda. Bajka, bajka, bajka. To się nie spełni absolutnie. Bzdury opowiadacie, bzdury opowiadacie.
Emerytura bez podatku to jest rzecz podstawowa.
Baju, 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 będziemy w raju.
Następna. Proszę pana, kościół ma pan z tyłu, pan już troszeczkę szacun.
Wiem o tym, ale pan bzdury opowiada przy kościele.
Potem przedstawi pan program Prawa i Sprawiedliwości, natomiast jeżeli pan powie...
Sprawdził się, w stu procentach się sprawdził program.
Yy,
Pan się nie sprawdził.
To niech przyjmą emerytury bez podatku.
Pan się nie sprawdził.
bardzo dobry, pełny miłości człowieku, daj mi dokończyć.
Pan się nie sprawdził w ogóle. Pan zdradził y, swoją formację i ludzi pan zdradził. Zdradził pan swoją formację.
Paweł, Paweł, z wyborcami rozmawiamy, nie z dywersantami.
Kolejna sprawa, to już akurat do w kierunku młodzieży. Mam nadzieję, że kiedyś będziecie mieli prawdziwe warunki do tworzenia mikroprzedsiębiorczości, do rzeczywiście rozwoju, rozwoju talentów i do realizowania się w pracy. I też kolejny punkt programowy to jest dobrowolność opłat y, zusowskich dla mikroprzedsiębiorców. Czyli jeżeli idzie dobrze opłaty, płacimy ZUS, jeżeli idzie troszkę nie tak w firmie, mamy możliwość niepłacenia tego ZUS.
No i wiele innych jeszcze, jak mówiłem, proobywatelskich postulatów, takich, które powodują, że państwo przestaje być nasze, państwo przestanie być państwem partyjnym, a stanie się państwem obywatelskim. Będzie tworzone oddolnie, a nie odgórnie przez partyjnych wodzów. Obecnie ordynacja wyborcza jest taka, że wodzowie partii, wodzowie partii wskazują swoich namiestników. To nie wy wskazujecie, kto będzie posłem, tylko wodzowie... Zepsuło się. Tylko wodzowie partii pokazują, kto będzie rządził w danym, kto będzie was reprezentował w okręgach wyborczych.
Tego, że mówię z głowy i bez mikrofonu, także potrafię mówić także głośno. Chciałem przedstawić Państwu listę P S L Kukiz piętnaście, bo przewodniczący słusznie powiedział, jest to lista koalicyjna. P S L przyjął nas nasz podstawowy warunek, warunek mianowicie yy, przede wszystkim ustawę antykorupcyjną oraz ten postulat obywatelskości, możliwość odwołania posła w każdym momencie, jednomandatowe okręgi wyborcze i za to jesteśmy po prostu im wdzięczni, ale to jest też dowód na to, że oni wracają, P S L wraca do swoich korzeni, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku przedstawił ich prezes Wincenty Witos. Teraz o, udało się? Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. To doświadczenie koncertowe sprawiło, że pan na wszystkim się zna. E, ja jestem zaskoczony tutaj obecnością młodzieży, bo powiedzmy sobie uczciwie, myśmy zaprosili wielu tutaj, wielu tutaj, yy, znaczy zaprosiliśmy pewne osoby, natomiast młodzież przyszła po to, żeby nas usłyszeć i zobaczyć, co mamy im do powiedzenia. powiedzenia. I yy, myślę, że to, co powiedzieliśmy, jest bardzo istotne także dla ich przyszłości. Przedstawiam naszą yy, grupę, która będzie brała udział w wyborach, mianowicie pan Józef Kała, dwójka na liście P S L-u, działacz P S L-u, yy, prezes Zarządu Powiatowego w Oświęcimiu, człowiek bardzo mocno związany z samorządami, samorządami, starosta, przez dwie kadencje wójt gminy Polanka Wielka. Następnie Dawid Herbut, to jest człowiek, można powiedzieć, instytucja. Jeżeli chodzi o Kalwarię, ale także już o Wadowice, bo właściwie wywodzisz się z Wadowic, nie? Ale mieszkasz w Kalwarii, w Kalwarii tam się bardzo mocno związałeś z Kalwarią. Instytucja, działacz może nie tyle samorządowy, co społeczny, dzięki któremu parę inicjatyw zostało po prostu zrealizowanych. Tu nic nie ujmując panu prezesowi Kale, podobnie, podobnie w Polance Wielkiej jest cenionym działaczem takim społecznym. Trzecie miejsce Grzegorz Zawadzki. Gdzie tutaj, Grzegorz, jesteś? czterdzieści trzy lata, socjolog, górnik, górnik, pracownik spółki Tauron, yy, kandyduje, bo przede wszystkim, jak on tu napisał, widzi potencjał zielonej mocy. To jest bardzo istotne z punktu widzenia naszego programu koalicyjnego, mianowicie pięćdziesiąt procent miksu energetycznego to będzie, to będzie właśnie ta energia z, od, z odnawialnych źródeł energii, energii. Piąte miejsce pani Maria Dębińska, P S L, Nieobecna dzisiaj, ale myślę, że w następnym, kiedy będziemy przedstawiać jeszcze z panem prezesem Kosiniakiem-Kamyszem, który obiecał, że pojawi się też u nas, wtedy się też pani pojawi. Szukam następnej kartki. Nie wszystko da się z głowy powiedzieć. Dobrze, dobrze, oczywiście. To jest lepsze. No. Słuchajcie Państwo, o Katarzynie Gołąb napisali mi tu najwięcej. Najwięcej, ale myślę, że niewystarczająco w związku z tym, co do tej pory z- zrobiła. Kiedyś, nawet nie będę tylko się zwracał, bo nie wiem, co tu Michał wymącił, ale kiedyś przeczytałem na Facebooku taką bardzo fajną rzecz, że to jest osoba, jeżeli się do której zwrócicie, to wam zawsze pomoże i po prostu wyważy każde drzwi, nawet te nieotwarte. Pani Katarzyno, liczymy na Panią, liczymy na głosy, które będą oddawane na, na Panią. Siódme miejsce pani Magdalena Bolek, też nieobecna. Pani Renata Bedra jest na ósmym miejscu, pani Renato. Działaczka społeczna i związkowa. Pracuje w takim miejscu, które wymaga dużego zaangażowania i odwagi ze strony związkowców. To jest Fiat Autopolo. Bardzo y, ważne miejsce z punktu widzenia y, praw pracowniczych, które są dość często tam łamane. Siódme, dziewiąte miejsce Sylwia Michalec, dwadzieścia dwa lata, studiuje problematykę bezpieczeństwa wewnętrznego, radzę się już bać, i ukończyła także bardzo ważne studium, można powiedzieć podyplomowe, w Krajowej Szkole Administracji Publicznej. Dziesiąte miejsce pan Marek Andrzej Sikora, grafik, informatyk. Zapraszamy panie Marku. Z nim był największy problem przy rejestracji, ponieważ okazało się, że nie ma takiego zawodu jak informatyk. W systemie polskim nie ma takiego zawodu jak informatyk, no ale do, dopisaliśmy, że jest grafikiem informatycznym i, i wszystko się zgadza. Yy, następnie, jedenaste miejsce pani Ewa Maria Hyjek, P S L, nieobecna.
Nieobecna.
Pani Dorota Pająk też jest, jak widzę, nieobecna. Pan profesor Tomasz Marek Jakubowski, szkoda, bo pochodzi z Wadowic.
Też nie dotarł. Pochodzi z Wadowic.
Czternasty Daniel Józef Kierpiec, nieobecny. I pan starosta, wieloletni samorządowiec Andrzej Górecki na piętnastym miejscu, działacz P S L-u. Bardzo jesteśmy wdzięczni, że pan jest na naszym miejscu. I szesnasty Miłosz Motyka, ale to jest już taki działacz, można powiedzieć, o charakterze ogólnopolskim, więc pojechał do Warszawy, żeby, albo nie, chyba do Tarnowa, żeby towarzyszyć panu prezesowi Kosiniakowi-Kamyszowi. Bardzo Państwu dziękuję za tą uwagę podczas prezentacji. Bardzo proszę o pytania, czy to do kandydatów, czy to do pana przewodniczącego. Przewodniczącego.
Taką ordynację wyborczą, gdzie zwykły obywatel, który nie należy do partii albo nie startuje z list partyjnych, praktycznie nie ma szans na zrealizowanie swojego prawa startu do Sejmu.
Do Sejmu mogą startować tylko ludzie, w praktyce ludzie z list partyjnych. Gdyby pan na przykład chciał startować z tego okręgu pod swoim imieniem i nazwiskiem, a nie chce pan żadnej partii politycznej, żadnych list na przykład czy P S L-u, czy PiSu, czy Platformy, to musiałby pan założyć swoich własnych komitetów pod swoim imieniem i nazwiskiem, dwadzieścia jeden w Polsce, zebrać w ciągu trzech tygodni wakacji sto trzydzieści tysięcy podpisów, przekroczyć pięcioprocentowy próg frekwencyjny i być może miałby pan szansę na dostanie się do parlamentu. W dwa tysiące piętnastym roku było na zebranie podpisów było pod listami, pod komitetem, rejestracją Komitetu Wyborczego było dwa miesiące, sześćdziesiąt dni. Prawo i Sprawiedliwość dało niecałe dwadzieścia dni na zebranie stu trzydziestu tysięcy podpisów, żeby wyciąć wszystkie te ruchy obywatelskie w pień, zostawić tylko największe partie polityczne. I generalnie zmierzają do takiego systemu dwupartyjnego, żeby było, był generalnie popis, Platforma, PiS, od czasu do czasu zmieniać się władzą, obwarowane wszystko ordynacją proporcjonalną. Teraz, żeby po prostu zwiększyć również szanse, czysty pragmatyzm, zwiększyć szanse tych mniejszych ugrupowań, trzeba się łapać do kupy, bo taki jest system D'Hondta. To jest podstawowa sprawa. Ale dla mnie podstawowym warunkiem było, żebyśmy mogli wejść w, tą, w ten związek wspólny z P S L-em, było wpisanie postulatów Kukiz piętnaście z dwa tysiące piętnastego roku do programu P S L-u, programu partii politycznej, czyli jednomandatowe okręgi wyborcze, próg, y, referendum obligatoryjne dla władz przy trzydziestoprocentowym progu frekwencyjnym, sędziowie pokoju wybierani w wyborach powszechnych, możliwość odwołania posła w trakcie kadencji. Z tymi propozycjami byłem też u pana prezesa Kaczyńskiego. Prezes Kaczyński uważa, że nie ma w Polsce potrzeby żadnych zmian ustrojowych, że ten sposób wybierania posłów jest dobry i wykluczył nawet możliwość powołania zespołu, który w kolejnej kadencji dyskutowałby ewentualność zmiany ordynacji wyborczej w Polsce. System partyjny tym wielkim partiom pasuje, bo dzięki temu mają pozycję bez, y, absolutnych władzów, władzy, absolutnej władzy nad obywatelami. Prosto. Tak jak kiedyś P Z P R. Obecnie partia władzy w szczególności zmierza do całkowitego skonc-, do całko-, do sekundkę, zaraz, zaraz pogadamy. Y, zmierza do centralizacji władzy, do centralizacji władzy, do podporządkowania nawet samorządów władzy centralnej. I do tego nie można dopuścić.